Gdy myślimy o rzeczywistości, co przychodzi nam na myśl? Dla niektórych to świat fizyczny wokół nas. Drzewa, niebo, wszystko, co możemy dotknąć i zobaczyć. Dla innych rzeczywistość sięga dalej, kształtowana przez nasze myśli, przekonania i percepcje. Jako wizjonerscy myśliciele rozumiemy, że rzeczywistość nie jest czymś stałym, jest plastyczna i może być kształtowana zgodnie z naszymi pragnieniami i wizjami. Ale jak opanować nasze myślenie, aby kształtować rzeczywistość po swojemu? Nauka o myślach. Nasze umysły są jak glina rzeźbiarza, plastyczne i gotowe do kształtowania. To kształtowanie napędzane jest przez zjawisko znane jako neuroplastyczność, zdolność mózgu do reorganizacji poprzez tworzenie nowych połączeń neuronowych przez całe życie. Neuroplastyczność pozwala neuronom w mózgu kompensować urazy i choroby, dostosowywać się do nowych sytuacji lub zmian w środowisku, a także być kształtowanymi przez nasze myśli i doświadczenia. Jednym z najsilniejszych dowodów na moc myśli nad rzeczywistością jest efekt placebo. Ten medyczny fenomen pokazuje, że ludzie mogą doświadczać rzeczywistych zmian fizjologicznych, takich jak ulga w bólu, po prostu wierząc, że otrzymują skuteczne leczenie. Badania wykazały, że placebo może aktywować te same szlaki neurologiczne, co aktywne leki, podkreślając głęboki wpływ naszych myśli na naszą fizyczną rzeczywistość. Zrozumienie nauki o myślach polega na uznaniu, że nasze mózgi nie są statyczne, lecz dynamiczne, nieustannie ewoluujące w odpowiedzi na nasze myśli i doświadczenia. Gdy zaczynamy pojmować ogrom tej mocy, stawiamy pierwszy krok w kierunku opanowania naszego myślenia i kształtowania naszej rzeczywistości. Moc wiary. Wiara to potężna siła, która kształtuje nasze działania, a w konsekwencji nasze rezultaty. Nasze przekonania działają jak soczewka, przez którą interpretujemy świat, a te interpretacje kierują naszymi działaniami. Jeśli wierzymy, że jesteśmy zdolni i kompetentni, jesteśmy bardziej skłonni podejmować wyzwania i wytrwać w obliczu przeciwności. Przeciwnie, jeśli wierzymy, że jesteśmy niezdolni lub niewystarczający, możemy unikać okazji i łatwo się poddawać w obliczu trudności. Nasze przekonania mogą albo napędzać nas ku sukcesowi, albo nas powstrzymywać. Na przykład historia Thomasa Edisona pokazuje, że mimo tysięcy nieudanych prób wynalezienia żarówki, nigdy nie stracił wiary w swoje możliwości. Jego przekonanie o zdolności do sukcesu mimo przeciwności ostatecznie doprowadziło do stworzenia działającej żarówki. Podobnie Roger Bannister, pierwszy człowiek, który przebiegł milę w czasie poniżej 4 minut, osiągnął to głównie dlatego, że wierzył, iż jest to możliwe, mimo powszechnego sceptycyzmu. Takie przykłady podkreślają moc wiary w kształtowaniu naszych działań i wyników. Kultywując pozytywne przekonania o naszych zdolnościach, możemy wzmocnić się do podejmowania działań prowadzących do pożądanych rezultatów.
kształtując tym samym naszą rzeczywistość zgodnie z naszymi wizjami. Negatywne wzorce myślowe. Negatywne wzorce myślowe, często nazywane zniekształceniami poznawczymi, to irracjonalne, przesadzone myśli lub przekonania, które zniekształcają postrzeganie rzeczywistości, zwykle w negatywny sposób. Do najczęstszych należą myślenie wszystko albo nic, uogólnianie, katastrofizacja i filtrowanie mentalne, gdzie wyolbrzymiamy negatywy i pomijamy pozytywy. W tym zacienionym spojrzeniu nasza samoocena spada. Zaczynamy wierzyć, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, nie możemy osiągnąć tego, co sobie postawiliśmy, lub że porażka jest nieunikniona. Takie ograniczające przekonania i samosabotażujące myśli mogą znacznie utrudniać nasz postęp, tworząc rzeczywistość stagnacji i rozczarowania, gdzie nasze działania kierowane są przez strach i zwątpienie, a nie ambicje i pozytywność. Jak samospełniająca się przepowiednia, kończymy na manifestowaniu porażki, której się obawialiśmy, co dalej wzmacnia te negatywne wzorce, uwięziając nas w błędnym kole. Aby uwolnić się od tych negatywnych wzorców myślowych, musimy najpierw je zidentyfikować. Świadomość siebie jest kluczem. Regularna autorefleksja może pomóc nam wykryć powtarzające się negatywne myśli. Możemy prowadzić dziennik myśli, zapisując negatywne myśli w miarę ich pojawiania się, co je wywołało i jak na nie zareagowaliśmy. Medytacja uważności może również być potężnym narzędziem, czyniącym nas bardziej wyczulonymi na nasz wewnętrzny dialog. Rozpoznając te wzorce, rozpoczynamy podróż przekształcania naszego myślenia, a co za tym idzie, naszej rzeczywistości. Kultywowanie pozytywnego nastawienia. Pozytywne nastawienie to potężne narzędzie w przekształcaniu naszej rzeczywistości. Jest jak słońce rozpraszające mgłę negatywności, pozwalając nam dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy przeszkody. Nasze myśli działają jak architekt, tworząc plan rzeczywistości. Opanowując sposób, w jaki myślimy, zyskujemy ogromną moc kształtowania zarówno indywidualnego, jak i zbiorowego doświadczenia. Jak wprawni rzeźbiarze możemy formować marmur rzeczywistości, nadając mu kształt, który odzwierciedla nasze najgłębsze pragnienia i aspiracje. Znaczenie tego konceptu jest nie do przecenienia. Nasz sposób myślenia nie jest biernym obserwatorem, ale aktywnym uczestnikiem, dynamicznym twórcą naszego świata. Nie jesteśmy jedynie widzami w teatrze rzeczywistości, ale jednocześnie dramaturgami, reżyserami i aktorami. Nasze myśli, przekonania i wewnętrzne nastawienie mają potencjał, by inspirować rewolucje, zarówno osobiste, jak i społeczne, i zapoczątkować renesans naszych własnych żyć. To odzwierciedla uniwersalną prawdę, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Niech to zrozumienie zainspiruje Cię, aby wznieść się ponad rolę biernego obserwatora własnego życia. Przejmij kontrolę nad swoimi myślami. To one są końmi galopującymi ku Twojej osobistej rzeczywistości. Zastanów się nad swoimi przekonaniami, zakwestionuj je, jeśli to konieczne, i przekształć w zgodzie z rzeczywistością, którą pragniesz stworzyć. Pamiętaj, nasza zbiorowa Rzeczywistość zmienia się tylko wtedy, gdy zmieniają się nasze indywidualne rzeczywistości. Zacznij więc od zmiany w sobie, aby opanować swoje myślenie i kształtować rzeczywistość na swój sposób. Twoja osobista podróż może stać się iskrą zbiorowej przemiany, zapalając światło zmiany dla całego społeczeństwa.